Trwa remont pomieszczeń wałbrzyskiego OSiR-u, które będą przystosowane na potrzeby bursy dla uczniów z aglomeracji wałbrzyskiej. Znajdzie tu miejsce około 45 uczniów, którzy mają szansę zamieszkać w bursie już na początku przyszłego roku kalendarzowego. Koszt przebudowy i termomodernizacji ośrodka sportu i rekreacji w Wałbrzychu to około 3,2 miliona złotych. Środki na ten cel pochodzą z budżetu gminy. Część pomieszczeń wewnątrz obiektu zostanie przekształcona w bursę dla uczniów, którzy chcą uczyć się w Wałbrzychu. Mówi asystent prezydenta Wałbrzycha Arkadiusz Grudzień.
Prace na terenie bursy przy hali sportowej przy ulicy Wysockiego są już na zaawansowanym etapie. Powoli zmierzają ku końcowi i mamy taką nadzieję, że już w najbliższym roku kalendarzowym będzie możliwe umieszczenie tam osób chcących uczyć się w Wałbrzychu. Przypomnę, że w bursie tej ma być zlokalizowanych około 40 do 45 miejsc dla osób, które będą uczyły się w wałbrzyskich szkołach ponadgimnazjalnych, pochodzących spoza terenu miasta. Chcemy w ten sposób uatrakcyjnić ofertę wałbrzyskich szkół i jednocześnie stworzyć możliwość dla młodych ludzi do uczenia się tutaj i do zamieszkania w Wałbrzychu.
Bursa zostanie przeznaczona dla uczniów, którzy mają problem z dojazdami lub codzienny transport jest dla nich zbyt drogi. Prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej liczy, że przyciągnie to do Wałbrzycha nowych, zdolnych uczniów. Dzięki przebudowie ma powstać 40 do 45 miejsc w pokojach dwu- i trzyosobowych. Opłaty za mieszkanie w bursie to dla każdego ucznia wydatek rzędu 300 zł miesięcznie.
Jak wszystko, co w Wałbrzychu jest poddawane modernizacji, okazuje się w trakcie, że trzeba zrobić więcej niż na początku zakładaliśmy. Mówiąc pokrótce, wymieniamy więcej instalacji, większy zakres prac niż pierwotnie zakładaliśmy. Sądzę realnie, że bursa będzie oddana tak w sensie budowlanym do użytku może koniec listopada, może początek grudnia, ale już powoli zbieramy chętnych w szkołach, od kilku zresztą miesięcy konsultujemy, ilu uczniów, ilu chętnych byłoby do zasiedlenia tej bursy, nawet teraz w trakcie roku szkolnego. Myślę więc, że koniec roku, początek nowego realnie zaczną tam mieszkać i przebywać pierwsi uczniowie.
Niebawem ruszy rekrutacja uczniów, którzy będą chcieli zamieszkać w bursie. W tej chwili prezydent Wałbrzycha prowadzi rozmowy z rektorami szkół, by dowiedzieć się, jakie jest realne zapotrzebowanie na miejsca w bursie.